Hallo, w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy sobie, jak używać niemieckiego słowa bei, które możemy przetłumaczyć w zależności od kontekstu jako na przykład w, jak w zdaniu Ich arbeite bei einer Firma. Ja pracuję w jednej firmie. Jednak słowo to ma jeszcze kilka innych znaczeń i najłatwiej będzie nam zrozumieć, jak tego słowa używać poprawnie po prostu w kontekście. Dlatego dzisiaj poznamy zdania z tym słowem. Powiem Ci też, jak używać tego słowa poprawnie gramatycznie, czyli kiedy mówić bei, a kiedy mówić beim. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które zadaje mi wiele osób, mianowicie kiedy wreszcie wyjdzie kurs niemiecki w podróży. Mam przyjemność ogłosić, że ten kurs jest już gotowy. Żeby go zakupić, kliknijcie link, który jest w opisie pod tym wideo. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Słowo bei, tak jak wspomniałem we wstępie, może oznaczać w. Odnosi się wtedy najczęściej do miejsca pracy, czyli używamy tego słowa, żeby powiedzieć, gdzie pracujemy. Czyli najczęściej będzie to słowo łączyło się na przykład ze słowem arbeiten, czyli pracować, i będzie dotyczyło jakiejś firmy lub instytucji. Dlatego połączymy to słowo na przykład ze słowem die Bank, bank, die Post, poczta lub die Firma, firma. Na przykład er arbeitet bei einer Bank. On pracuje w banku. Sie arbeitet bei der Post. Ona pracuje na poczcie. I ich arbeite bei einer Firma. Ja pracuję w jednej firmie. Słowa bei użyjemy również, kiedy chcemy wymienić daną firmę z nazwy. Na przykład sie arbeitet bei Mercedes. Ona pracuje w Mercedesie. Jedynym wyjątkiem jest tutaj słowo Krankenhaus, czyli szpital, bo w przypadku szpitala zamiast bei użyjemy in i powiemy er arbeitet in einem Krankenhaus. On pracuje w szpitalu. Słowa bei możemy użyć też, żeby wyrazić sens bycia u kogoś, czyli jest odpowiednikiem naszego polskiego u w takim kontekście. Na przykład er wohnt bei seinen Eltern. On mieszka u swoich rodziców.
Ich war zum Tee bei meiner Tante. Ja byłem na herbacie u mojej cioci. Lub też wir haben die letzte Nacht bei Lena verbracht, czyli spędziliśmy zeszłą noc u Leny. W takim znaczeniu, czyli bycia u kogoś, użyjemy słowa bei również kiedy chcemy przekazać, że byliśmy u jakiegoś specjalisty. Na przykład ich war beim Arzt, byłem u lekarza, albo sie war beim Zahnarzt, ona była u dentysty. W nieco bardziej metaforycznym znaczeniu słowa bei w znaczeniu u mnie, u ciebie użyjemy do tego, żeby przekazać sens moja sytuacja jest taka sama. Na przykład ich kann nicht einschlafen, wenn ich Hunger habe, czyli nie mogę zasnąć, kiedy jestem głodny. Wtedy możemy odpowiedzieć bei mir ist das auch so, czyli u mnie jest tak samo, ja mam tak samo. Słowa bei użyjemy też do określenia lokalizacji. Wtedy słowo to znaczy przy lub w pobliżu. Na przykład das Hotel ist beim Bahnhof. Hotel jest przy dworcu. Albo ich wohne bei einem Flughafen, czyli mieszkam przy lotnisku. Lub też wir haben beim Kino geparkt, czyli zaparkowaliśmy przy kinie. W takim znaczeniu, czyli kiedy bei znaczy przy, możemy użyć tego słowa też, żeby wyrazić, że mamy coś przy sobie lub innymi słowy ze sobą. Na przykład er trägt nicht gerne viel Bargeld bei sich, czyli on niechętnie nosi dużo gotówki ze sobą. Lub też ich hab immer mein Handy bei mir, czyli ja mam zawsze ze sobą mój telefon komórkowy. Zamiast bei sich czy bei mir możemy użyć też po prostu dabei. I wtedy takie zdanie będzie znaczyło mniej więcej to samo. Na przykład ich hab immer mein Handy dabei, czyli ja mam zawsze mój telefon komórkowy ze sobą. Bei użyjemy też do przekazania sensu podczas jakiegoś wydarzenia albo na jakimś wydarzeniu lub przy jakimś wydarzeniu. Na przykład wir sehen uns morgen beim Konzert, czyli zobaczymy się jutro na koncercie. Albo ich helfe dir beim Kochen, pomogę ci przy gotowaniu. Lub wir besprechen das beim Abendessen, omówimy to na kolacji. Lub też beim Duschen, singt sie immer, czyli podczas prysznica ona zawsze śpiewa. Słowa bei użyjemy też do wyrażenia sensu przy jakiejś okoliczności, przy jakiejś sytuacji. Na przykład bei Regen gehen wir nicht nach draußen, czyli jeśli będzie padało, nie wyjdziemy na zewnątrz. Lub też bei diesem Wetter kann ich mich nicht konzentrieren. Przy tej pogodzie nie mogę się skoncentrować. To słowo zauważymy też na przykład na różnego rodzaju komunikatach, gdzie może być napisane bei Feuer, czyli w przypadku pożaru, lub bei Nebel w przypadku mgły. Słowa bei użyjemy także z liczbami, na przykład Wasser kocht bei hundert Grad Celsius, czyli woda gotuje się przy stu stopniach Celsjusza. Lub bei sechsundzwanzig Grad fühlen wir uns wohl, czyli przy dwudziestu sześciu stopniach Celsjusza czujemy się dobrze. Lub er muss bei null anfangen, czyli on musi od zera zaczynać. Przejdźmy teraz do tego, jak używać bei poprawnie gramatycznie, czyli kiedy mówić bei, a kiedy mówić beim. Zacznijmy od tego, że po bei zawsze mamy datyw, czyli celownik. Oznacza to, że kiedy jakieś słowo jest rodzaju żeńskiego, na przykład die Tante, ciocia, wtedy die po słowie bei zmienia się w der, więc powiemy bei der Tante. Na przykład ich wohne bei der Tante. Mieszkam u cioci. Z kolei kiedy jakieś słowo jest rodzaju nijakiego, czyli ma rodzajnik das, jak na przykład das Kochen, lub jeżeli jest rodzaju męskiego, czyli ma rodzajnik der, na przykład der Bahnhof, wtedy das i der po bei zmieni się w dem, czyli powiemy bei dem Kochen lub bei dem Bahnhof. I bei dem skracamy często w niemieckim do beim, czyli beim, które często widzimy, jest właśnie skrótem od bei dem. W związku z tym powiemy na przykład das Hotel ist bei dem Bahnhof lub das Hotel ist beim Bahnhof. Ich helfe dir beim Kochen lub też ich helfe dir bei dem Kochen. Pomogę Ci przy gotowaniu. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie. Mam nadzieję, że było ono dla Ciebie pomocne.
Pamiętaj, że na moim Facebooku pod każdym nagraniem znajduje się też artykuł, gdzie wszystkie przykłady, które wymieniam w nagraniu, są rozpisane, więc jeżeli jesteś bardziej wzrokowcem, zapraszam również na mój Facebook. Pamiętaj też, że kurs niemiecki w podróży jest już gotowy. Znajdziesz tam mnóstwo przydatnych zdań, których z pewnością użyjesz podczas podróży. Wszystkie te zdania podzielone są tematycznie. Znajdziesz tam też dodatkowe słownictwo, wyjaśnienia kulturowe, gramatyczne oraz nagrania audio zrobione przez rodzimych Niemców oraz specjalne ćwiczenia mówienia. Po to, żebyś osłuchiwał się lub osłuchiwała się z językiem, żeby było łatwiej wam ten język zrozumieć, kiedy już będziecie za granicą, ale też po to, żeby łatwiej wam było mówić. Link do niemieckiego w podróży znajduje się w opisie pod tym nagraniem. Dziękuję. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w trzech językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się sześciu języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.